Siema, z tej strony Michael, a to jest drugi już w tym tygodniu odcinek z Lig Żużlowych. Zapraszam Was tym razem na czwartą kolejkę sezonu szóstego, w której to na naszym domowym torze w Horsens podejmiemy drużynę Belle Vue Colts. Na szybko jeszcze składy. Berwick Bullets pod dziewiątką Krzyśko, dziesiątka ja, jedenastka Dawcio, pod dwunastką Bedo, pod trzynastką McQueenie, a jeżeli chodzi o gości, no to pod jedynką Michu, pod dwójką Miko jako gość, pod trójką Makala również jako gość i pod czwórką agent Staszek oraz jako rezerwowy pod piątką Davis. No i możemy już przejść do pierwszego biegu tych zawodów. Z pola pierwszego Krzyśko, z drugiego Michu, z trzeciego pola pojadę ja i spod bandy Miko. No i w tym biegu podzieliliśmy się, można powiedzieć, na takie pary. Krzyśko z Michem rywalizowali o trójkę, na szczęście Krzyśko ten pojedynek wygrał, a ja z Miko walczyłem o jeden punkt i również udało mi się wygrać, dzięki czemu wygrywamy pierwszy bieg cztery do dwóch. W biegu drugim mamy taki sam wynik i zapraszam Was teraz na bieg trzeci. No to był naprawdę ciekawy bieg, mnóstwo rywalizacji. Z dwóch stron mnie atakowali Miko oraz Michu. Na szczęście udało mi się dowieść tą trójkę do mety i mamy trzy do trzech. W biegu czwartym mamy wynik pięć do jednego, a więc po pierwszej serii prowadzimy szesnaście do ośmiu. I zaczynamy już drugą serię startów, przechodzimy do biegu piątego.
W tym biegu jechałem naprawdę fatalnie, na szczęście Makala popełniał dużo błędów, przez co udało nam się dowieść pięć do jednego, bo Krzyśko ten bieg wygrywa. Bieg szósty zakończył się wynikiem trzy do trzech, teraz pora na bieg siódmy. Przewraca się Makala i w powtórce bez niego pojedziemy oczywiście. No i tak kończy się ten bieg upadkiem Davisa, także wygrywamy pięć do jednego. Bieg ósmy kończy się remisem trzy do trzech, w biegu dziewiątym mamy cztery do dwóch i teraz pora na bieg dziesiąty. No i tutaj Dawcio niestety wjechał w taśmę, będę musiał sobie radzić teraz sam. Ja z Miko skupiliśmy się tutaj na walce o dwa punkty. Miko ten pojedynek wygrał, w międzyczasie Makala nam odjechał i rywale wygrywają ten bieg pięć do jednego. W biegu jedenastym mieliśmy trzy do trzech i przechodzimy teraz do biegu dwunastego.
No i na moje szczęście Makala tutaj się przewraca, zostaje wykluczony. No i tym bardziej na moje szczęście, że był to rywal. A miałem naprawdę spore <laughs> kłopoty. Byłem bardzo daleko. Ale teraz przechodzimy już do powtórki tego biegu. No i mogliśmy już dowieść to trzy trzy, ale wydarzyło się to. Zjechaliśmy razem z toru i musimy jechać jeszcze z Makalą w walce o dwa punkty. W ogóle bieg dwunasty to książkę można o nim napisać, tyle się tu działo. Nie wszystko tutaj Wam pokazuję, co się tutaj wydarzyło w tym biegu. No i w tym momencie Makala odbił się od Pixela, wpadł na mnie, upada, zostaje wykluczony i ten bieg kończy się wynikiem trzy do trzech. W biegu trzynastym rywale po raz drugi w tym spotkaniu wygrywają pięć do jednego i my teraz pojedziemy bieg czternasty. No i upada teraz agent Staszek, a było już blisko, żeby rozpocząć ostatnie okrążenie. No i mamy powtórkę tego biegu, oczywiście w trzyosobowym składzie. No i powtórka tego biegu za długo nie potrwała, Michu upada, zostaje wykluczony, a więc teraz to my wygrywamy pięć do jednego. Przenosimy się już do biegu piętnastego.
Michu tutaj zjechał z toru i wjechałem niestety w niego, czyli no bieg przerwany, no bo bot przeszkodził mi w jeździe, więc mamy powtórkę bez Micha. Upada teraz Dawcio, ale było to już ostatnie okrążenie, także Miko ten bieg wygrywa, ja zdobywam dwa punkty i Dawcio z Michem teraz jeszcze jadą o jeden punkt. No i Dawcio teraz zostaje wykluczony, co oznacza, że zdobywa jeden punkt Michu. Bieg piętnasty kończy się wynikiem dwa do czterech, natomiast całe spotkanie kończy się naszym zwycięstwem pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu. Teraz powinniście zobaczyć punktację obu drużyn. No i to chyba był mój najlepszy mecz w tym sezonie. Średnia dwa dwieście pięćdziesiąt, najlepsza z drużyny. czternaście punktów plus cztery bonusy. Jeśli chodzi o mój dorobek, no to też było trochę szczęścia, bo dosyć często rywale popełniali jakieś błędy, czy się przewracali. No ale się cieszę z tej średniej, no bo podbiję ją sobie i w ogólnej klasyfikacji powinien według moich obliczeń przekroczyć średnią dwa zero, bo przed tym meczem miałem średnią jeden osiem coś, teraz powinna ona przekroczyć dwa punkty na bieg. No i to byłoby wszystko, jeśli chodzi o to spotkanie Berwick Bullets kontra Belle Vue Colts. Następne również jedziemy u siebie, przyjeżdża do nas Falubaz, tam oczywiście również celujemy w zwycięstwo. No i co? Będę się już z Wami żegnał, zapraszam oczywiście do opisu. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!